Halo, tu Michalo i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Forza Motosport 6 Apex. I to jest już drugi odcinek z tej serii, także no co, nie mam już co chyba przedłużać, tylko muszę wam coś powiedzieć ważnego. Słuchajcie, bo ogólnie nagrałem filmik, ważne ogłoszenie, już nie pamiętam dokładnie tego tytułu, przepraszam was, ale tam było ważne ogłoszenie dotyczące mojego kanału chyba. I koniecznie musicie na to wbić, ponieważ tam jest właśnie ogłoszenie, w którym dniu tygodnia będzie jaki filmik, z jakiej gry. Więc to jest ważne. I teraz właśnie gramy już sobie w Top Gear. Taki będzie tor Top Gear. Nowy właśnie cykl.
Car bowling is a deceptively simple idea. In fact, it's pretty much like normal bowling, but without the slippery floor and ugly shoes. We've positioned some bowling pins around the Top Gear track. It's your job to knock them down by driving around as sideways as possible with lots of smoke pouring off your tires.
Okej, czyli to będzie coś zupełnie innego. To nie będzie taki wyścig, tylko tam trzeba będzie... Aha, dobra. Tam trzeba będzie zbijać to. Dobra, spoko. Dobra, powiedzmy, żebyśmy... No, ładuj się szybko, ładuj. Co to mi się podoba, ten pierwszy? Ten pierwszy zawsze wybieram, nie wiem czemu. Jak to spróbuję ponownie? Halo? Czemu spróbuję ponownie później? Ej, ale ja nie... Czemu? Czy ja naprawdę muszę jakiś ten wybrać? Moment, może jakiś inny wybiorę, błagam was, bo to są jaja. Okej, ten też mi się podoba. Błagam, załaduj się. Nie chcę, żeby tutaj było spróbuj ponownie później. No dawaj! Dobra, jest, super. Także ja robię cięcie i spotkamy się już na starcie wyścigu. Dobrze, słuchajcie, także ja już jestem tutaj na torze. Będę startował w ogóle. Ej, to będzie chyba trudne, bo pamiętam, że ja to na pewno kiedyś grałem. Tylko że miałem jeszcze ręczną ze sprzęgłem skrzynię biegów, więc to jest w ogóle trudniej. Co się, przepraszam, tutaj stało? Ruszaj! O Jezus, ruszyłem bez sprzęgła, ale za mnie ciapa. Już ja nic nie widzę przez to auto. Ej, chwila. Ale fail, ja już mam faila, słuchajcie. Nie, ja już mam faila, słuchajcie, naprawdę. Dobra, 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 wow! Co tu się dzieje? Nie, dobrze, to już jest koniec, słuchajcie. Cyk, cyk. Ej, to w ogóle to nie jest aż takie trudne. To jest jedno. Jezu, ominąłem pachołki, ale to nie pachołek. Dobra, dobra, no dobra, to już mogę nawet... O, dobra, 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 dobra. To już mogę nawet już się nie starać. Ale ze mnie ciapa. No tutaj jeszcze mam to. Ważne, żebym to zrobił, nie? W ogóle słuchajcie, to...
Okej, dobra, to było dobre, ale ile ja mam punktów? 280 tysięcy. Mogę jeszcze to zrobić, słuchajcie. Nie, raczej nie. Nie muszę nawet próbować, słuchajcie. Jeszcze w zły tor pojechałem. W sensie złe pachołki. Ile mam? Nie, 338, 338. Dobra jest, mamy, dobra. Okej. Ale bez ABS-u, słuchajcie. A ja mam ten ABS włączony. Co ja zrobiłem? Wy mi wytłumaczycie, co ja zrobiłem? Bo ja nie za bardzo wiem. Byłem 2 cm od mety. Ile ja mam w ogóle? Chwila. No, halo, cofaj się! Jedź, jedź, jedź! Ale co mi dzban. Słuchajcie, w ogóle to było krótkie, tylko 4 minuty. Ale zrobiłem tylko pierwszy cel. To będzie jeden, tak? Ojejku. Słuchajcie, ja chyba spróbuję jeszcze raz, bo... No oczywiście, że próbujemy jeszcze raz. Tylko że już teraz nie mogę, tak? Nie mogę teraz już próbować jeszcze raz, czy mogę? Od nowa, okej, możemy od nowa. Także robimy od nowa, bo to był taki fail. Ale tylko 4,40 sekund w ogóle nagrywania, nie? No to próbujemy jeszcze raz, no słuchajcie. Tylko chwilę, ja miałem ABS sobie wyłączyć, halo. Moment. O Jezus, nie. Dobra, teraz już nie wyłączę. Sprzęgło. Lecimy. Let's go, baby. Ale ja muszę mieć taką tą kamerkę. Wow, wow, wow! Jezu! Co ja robię? Nie! Jedź. Gościu. Jak ja jak dzban jeżdżę normalnie w tej grze. I teraz będzie drift. Patrzcie, jak drift. Okej, okej. Fajny drift, fajny drift, fajny, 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 fajny. Okej, to było dobre, to było dobre. Okej. Okej, teraz nam idzie dużo lepiej. Bo już mamy 113. Oj, teraz mało tam trafiłem bardzo. O nie, kałuża, kałuża, kałuża! Powoli, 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 okej. Zyskałem panowanie nad pojazdem znowu. Nie trafiłem. Okej, zrobiłem daleka droga. Srebro. Ruszać dzbanie. Co ja zrobiłem, słuchajcie? Aha, bieg zmieniłem na mniejszy. No to super. To jestem zadowolony, słuchajcie, mega. O, patrzcie jak drift, patrzcie! O, nie trafiłem! Ale fail, ale fail, to był ogromny fail. Okej, to było niezłe, to było niezłe.
Lepiej jechać na tych niższych biegach. To widzę, nie, w kałuży wjechałem! Ale jestem z Baneiro, słuchajcie. Okej, mamy. No właśnie widzę, jaki z Baneiro jestem, kurde, że... Chwila, ale mogę jeszcze być... Nie, nie zdążę na tą minutę 30. Dobra, musimy jeszcze raz od nowa, słuchajcie, bo ja muszę mieć ABS i minuta 30. Od nowa. Tak, musimy od nowa. Słuchajcie, bo... Ile mam? 6 minut 30, dobra, zdążymy. Asysty. ABS. Cyk. I musimy... Okej. Bo wcześniej to niby zrobiliśmy wyścig, tylko że tak słabo. A ja tu muszę mieć przynajmniej te dwa medale, nie? Bo w pierwszym odcinku, w poprzednim wyścigu z GTR-kiem, jak jechaliśmy, to mieliśmy 3 medale, także to był pokczamp, a tutaj to jeden, to tak będzie słabo, słuchajcie. Łatwiejszy wyścig, jedno okrążenie, tak się wydaje, a będę miał tylko jeden medal, a nie 3, no to by był wstyd, naprawdę. Wow, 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 wstydem jest to, jak ja jadę. To jest wstydem, a nie, kurde, że zrobiłem jeden medal. Aha, bo ja nie mam ABS-u. Dobra. Teraz się skapnąłem, że ja nie mam ABS-u, nie? Nie no. Wow, bieg, typiarzu. Ojej, nie, kałuża, kałuża, najgorzej, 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 najgorzej. A ja ABS-u nie mam, tak? ABS-u nie mam! Ale przynajmniej będę miał to bez ABS, to już jest pół biedy. Dobra, jak będę miał te dwa medale, to już będzie dobrze. Chwila, ale daleką drogę to ja już zrobiłem. Nieważne, to było dziwne, to było dziwne. Ale okej, ile mam punktów? 244. Chyba to jest do zrobienia, słuchajcie. To jest moim zdaniem do zrobienia. Ale. Czas? Jaki czas? Nie, czas nie, czas odpada. Ale, chociaż? Ty, bo jak ja nie będę miał teraz... Dobra, będę miał 350. Ty! Ja mogę nie mieć jeszcze 350, słuchajcie. I to by było ogromny fake. Dawaj, dawaj, 350 muszę mieć. Co? Dobra, mam 350. Pozdro, pozdro, pozdro. Ale mnie to zmyliło, bo nie było tego dźwięku. Leć, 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 leć. Jaka piątka, debilu? Dwójka! Mogę mieć jeszcze minuta 30. Nie, bez ABS-u to gówno zrobię. Przepraszam, że tak mówię, ale... Na trójce ruszam jak najgorszy dzban, słuchajcie. Ale dobra. A i tak mało brakło do tego. Zobaczymy, zobaczymy, jak tam z czasem będzie. Z czasem będzie dobrze. Okej, dobra, mamy dwa medale, to już jest dobrze. Okej, dwa medale. Tak mało do trzech. Dobrze, bo i tak mi się już kończy nagrywa. Uuu, Ferrari California T. Dobrze. A nie. Znaczy podoba mi się gierka bardzo, ale teraz nie mogę ocenić. Także co? Będziemy już chyba kończyć, tak? Tutaj mamy ranga 200, nie, ranga. W ogóle Wrona miał, co? W ogóle Polak, pierwszy Polak, jest pierwszy Polak w tym wyścigu. 1 220 420 tych punktów, nie? Ja nie wiem, jak to można zrobić. Naprawdę to musi być jakiś normalnie zawodowy. To musi być, bo ja jestem amatorem. W ogóle na poprzednim koncie, jak miałem, to miałem tutaj chyba pro, tak, miałem pro na poprzednim koncie, ale teraz mam inne konto. Także co, my już się żegnamy, słuchajcie. Wreszcie mam intro i wiem, jak go wkleić, więc w tym odcinku już będzie przed tym odcinkiem intro. Także cześć, do zobaczenia, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie filmik o ogłoszeniach, co wrzuciłem go wczoraj, przepraszam, przedwczoraj. Także co, do zobaczenia!